Siemandero, siemandero, witam was serdecznie, moi drodzy, niedziela. Cóż może być lepszego niż Tortoise, a cóż może być lepszego niż Tortoise, którego prowadzi kobieta? Dzisiaj zobaczycie Sylwię, no właściwie nie zobaczycie Sylwii, niestety, a <laughs> zobaczycie tylko, jak gra. Jak wiecie, Tortoise, jeden z moich ulubionych pojazdów. Niestety wiąże się to z pewnymi ograniczeniami, powiedzmy, granie tym pojazdem, czyli bitwa musi się ułożyć dosyć... O, widzicie? Nigdy nie widziałem, żeby gracze tak grali. Zazwyczaj się gra w ten sposób. A tu proszę bardzo, Sylwia ma inny sposób na grę. <laughs> Kurczę. <laughs> Także, no jeszcze kobieta w Tortoisie to musi być coś. To musi być coś, tak? Wynik jest fantastyczny, jest to Mistrzostwo Świata albo prawie Mistrzostwo Świata. No i zobaczycie też, jak bitwa... No kurka, zrób także tą kamerę. <laughs> Jak bitwa się <laughs> ułoży. Uwaga, czy jeszcze jest tak trzymane? No, o, już jest dobrze. Okej, okej. Widzicie, jednak kobiety inaczej myślą niż faceci, no. No, faceci nie grają w ten sposób, tylko w ten sposób. <laughs> Nawet jadąc. Nawet jadąc. Co do samego Tortoise'a, już wielokrotnie o nim były filmy, więc nie zamierzam omawiać, jaki tam tu pancerz jest i tak dalej. Prawda jest taka, że jest to niszczyciel bardzo sytuacyjny, jest to niszczyciel stworzony na mniejsze mapki, tak żeby zdążył dojechać do bitwy. Często się zdarza, że on nie zdąży po prostu. I wtedy mamy duży problem. Uła! T95 się dinknął. Jak to jest możliwe? No, Tortoise ma <laughs> dosyć ciekawy pancerz, ale... Gdzie ten gościu trafił? Nie wiem. No ale przed chwilą trafił, kurczę. Wysadził niszczyciel, chyba magazyn rąbnął. Dobra, bardzo mało pocisków goldowych wozi Sylwia, także <laughs> kurczę. Niedługo ich zabraknie, jeszcze tylko jeden. I tu łatwo trafić w jakiś tam głaz. O właśnie, niestety. Dobra, zostały już tylko zwykłe. No i teraz jest sytuacja idealna. O, no jeszcze te, zobaczcie. Oczywiście Tortoise do dojenia jest idealny. Nie dość, że ma dosyć spore obrażenia dla modułów, to jeszcze no nie naprawi się ten czołg, nie zdąży się naprawić. Nawet jakby miał załogantów w naprawie na fullu i tak dalej. Zbyt duża szybkostrzelność tutaj jest. Dobra. T95 z OBK? No to mnie zaskoczył kolega przesympatyczny. No T95 naprawdę bez problemu przebija.
Tortoise'a. Bez problemu. O, tutaj ciężko, na pomarańczowo było. IS 3A. Tu nie wejdzie. No, on musi się wychylić. Także tutaj na waszych warunkach jest. To jest właściwie idealna sytuacja dla Tortoise'a, czyli macie jakąś pozycję i nie wy musicie atakować, tylko przeciwnik się wychyla na was. To jest po prostu coś fantastycznego. W każdej bitwie do takiej sytuacji trzeba by było dążyć, no ale to nie jest wcale takie proste, prawda? Zobaczcie, dwa czołgi siadły, 3400 uszkodzeń zrobione, aż powiększę mapkę tutaj. I teraz, o, będzie pojedynek 195. Kurka, no z obeków wali. Co za kolega sympatyczny. Tak jest. Tam wchodzi bez problemu. Zresztą z takiej odległości to już zupełnie celność tortoise'owego działa jest świetna. T95 ginie. Ale naprawdę to, że strzelał z heków, to bardzo dziwne dla mnie. Dobra, zobaczmy, co tu jeszcze będzie. No patrzcie, teraz kolega jest... Kolega. <laughs> Koleżanka sympatyczna teraz jest... Uuu, co tu się stało? No nie. Jest na balkonie. Ma przestrzał na dwie strony stąd. I tu powinien być Francol. Tak jest, jest Francol. I teraz zobaczcie. Tu jest tak szybkie przeładowanie, że zanim ten zajarzy w ogóle, to już drugi strzał jest. <laughs> I to jest niezłe. Mamy 4900 uszkodzeń. Cóż tam jest? Obiekt jeszcze. No sytuacja idealna. Widzę, że będą wyjeżdżać. T54. Pięknie. 429. Tortoise moim zdaniem lekkiego buffa dostaje po zmianach piaskownicowych. Radzę wam przyzwyczajać się do strzelania nim bez golda. O kurde, co to za pech? No to były dwa pechowe strzały. Już myślałem, że wajcha przestawiona, ale chyba nie. No widzicie? Wyjeżdżają na Tortoise'a. Ideał. Po prostu, kurde, chcę takie bitwy. Idealna sytuacja. To nie wy musicie wyjeżdżać, tylko na was ktoś wyjeżdża. Pięknie. Ajajaj, nie udało się. No, powinni dążyć do tego, żeby tutaj zajechać. Jak Tiger... Nie, no nie wierzę. Jak Tiger z Obeka, słuchajcie. Przecież jak Tiger ma tak celne działo, że tu powinien... No ale jego zwykła penetracja nawet starcza. Patrzcie, następny się wynurzy. Uwaga.
A, tu lorneta jest. Tak jest. Hit został powstrzymany. No, Tortoise'em również należy wykorzystywać to, co tutaj Sylwia robi, czyli fajnie by było być skontowanym. To znaczy dodać kąt wychyłu działa do waszego pancerza przedniego, tak? Mamy tutaj wychył działa na boki dosyć spory w Tortoisie i warto to w ten sposób wykorzystać. Dodatkowo na górze macie najbardziej oczywisty weak spot, widać gdzie. I pamiętajcie, że jeżeli skontujecie ten weak spot, to jego powierzchnia będzie o wiele mniejsza. Trafię. O, jedzie jak Tiger, jedzie, jedzie, jedzie. Nie mówcie, że on będzie z haeków nawalał. No, T-54 dziwne, że tu z tyłu nie podjechał jeszcze. Tak jest, no słabo wylosował 380. Nie no, z obeków wali jak Tiger. O, to jest chyba pierwszy jak Tiger, jakiego widziałem, żeby walił w Tortoise'a z obeków, naprawdę. Już nie mówię, no po zmianie na Golda to tu tak naprawdę w Tortoise'a w światło czołgów, w sylwetkę czołgu się strzela. A zwykłymi pestkami, no to przy tej celności nie powinno być problemów. Ale on prawdopodobnie będzie się wynurzał teraz tym jak Tigerem. Drużyna przeciwna ma tyle samo czołgów. To zobaczymy, jak tam Szwedzi sobie poradzą. Okej. O, jedzie, jedzie, no pięknie. <laughs> Pięknie, pięknie. 7400 uszkodzeń już. Jak Tiger dosyć nieśmiało. On sobie, gracz pewnie zdaje sprawę, że DPM tutaj będzie grał. Oj nie. No nie, no tak nie wyjeżdżamy. Dobrze, że jeszcze nie został ztrakowany. Uwaga, z Obeka strzeli. Z Golda! Nie przebił. O jeny. No nie, no nie. No po prostu nie. Koniec bitwy, słuchajcie. Zaraz zobaczymy wyniki. Tutaj nie jest bitwa na wot Replays, czyli troszeczkę inaczej to będzie wyglądało. Wynik jest taki, że wpadła MK. Tutaj mamy jeszcze oczywiście medal Radia Watersa i mamy troszeczkę tych pomniejszych medali, a jak przesuniemy dalej, zobaczcie, Tam jeszcze były dodatkowe uszkodzenia, czyli mamy 9468, prawie doszło do 10 tysięcy uszkodzeń, 1939 podstawowego expa z tabelki, czyli tak jak mówiłem, no nie jest to jeszcze mistrzostwo świata, ponieważ tutaj 2000 trzeba osiągnąć, ale jak na Tortoise'a to taka ilość expa jest fantastyczna. No i dalej mamy tutaj 52 na amunicję. Tu widzę, że chyba 90. Ogólnie jaki to był zarobek? Zaraz, zaraz. Ogólnie 153 tysiące za taką bitwę. Także pani Sylwio, bardzo serdecznie gratuluję. No nie myślałem, że Tortoise'em taką bitwę od kobiety kiedykolwiek dostanę, ale widać, że panie są zawzięte. Zresztą jak ktoś się interesuje troszkę MMA czy jakimikolwiek sportami walki, to wie, że faceci potrafią kalkulować, a kobiety w pewnym momencie po prostu całe serducho wkładają <laughs> w walkę i zostawiają dużo zdrowia w ringu, klatce czy gdziekolwiek się spotykają. A jeszcze nie powiedziałem, że oczywiście sponsorem tego odcinka jest koleżanka sympatyczna Sylwia podkreślnik Max. To tyle, mam nadzieję, że bitwa wam się podobała. Żegnam się z wami, pozdrawiam też Janka oczywiście, czyli jej męża. I cóż, to tyle, do usłyszenia.